Cześć, tu The Maze Runner i w tym odcinku chciałam Wam pokazać moją półkę na konie pociągowe z firmy Collecta, ponieważ właśnie wróciłam do pokoju i zobaczyłam, że tata jednak mi ją kupił już szybko. A więc tak, jest ona taka, jeszcze na ścianie nie wisi, jak widać. Póki co mam koni pociągowych z Collecta ile? Sześć? Tak, ym, no właśnie, niedługo przyjdzie mi Clutchshire ze Schleich i Clutchshire z Collecty Takara. Będę ją przemalowywać na maść karosrebrną, także na pewno ją sobie zostawię. Clutchshire z Schleich sprzedam, jak przemaluję. Będzie pomalowana na maść ciemnogniadą. Yy, tak, no. Mam zamiar sobie jeszcze kupić yy, oczywiście ogiera ardeńskiego. Yy, no. I myślę, że albo Collecta tutaj będą stały, te większe, albo też na przykład inne firmy. Ale to jeszcze wszystko zobaczę. No to to by było na tyle. Yy, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i pa pa.